sto dni, zaczynam od trzydziestu. Yy, dobra, siemano widzowie, witam was w kolejnym live'ik na tym kanale. Dzisiaj z Jagodą, przywitaj się. Oj.
Siema.
Czują się wyśmiani.
Dobra, nie ma czasu na wstęp. Aha. Poradzisz sobie?
W F razem z
Daj
Lecę.
Nadleśnictwem Strykowo
zobaczyć, czy jeszcze wytrzymam.
Mam cztery ciasta.
uzyskali dwadzieścia.
Dasz radę?
Chodzi o to, żeby te lokalne takie
Mhm.
Oni nam przejmują.
populacje w populacjach leśnych mogły się powiększyć i, i żeby była
Będziemy się troszkę pośpieszyć.
fachowo zmiana genów.
Chwilę, no.
Przyrodnicy mają nadzieję, że takie działania pomogą scalić populację rysi na terenie północno-wschodniej Polski.
Jestem na drugim końcu mapy.
Będą wybierane osobniki, które miały pewne
Oni nam przejmują.
stawiane populacji dziko występujących rysi.
A ponieważ na rysie może czekać wiele niebezpieczeństw, także tych związanych z działalnością człowieka, stworzenia specjalistycznego ośrodka.
Dopiero potem. O, dobrze, dobrze, dobrze. I, i.
Chore, bo to się, się zdarza, nie będą mogły się dostosować do warunków panujących w naturalnym.
Uważaj, tutaj są. Raz na telewizorze odpalę tego live'a.
Musiały zostać nie spróbować trafić, bądź też z innych powodów będą przejść leczenie bądź izolację po prostu.
O, tak.
Ośrodek położony jest w samym centrum.
Nie.
Będą miały do dyspozycji szeroką wolierę.
Stylowali nam.
Gwarantują, że drapieżniki same nie uciekną, ani też żadne inne zwierzę.
Ej, da się to jeszcze odrobić?
Wszystkie podstawowe
Hmm.
No, to jest zestylowane.
Populacja rysi w Puszczy Piskiej jest monitorowana między innymi przy pomocy foto pułapek włosowych.
Czekaj, czekaj, jak?
To specjalne urządzenia, które ocierania się kotów na przykład o konary drzew.
Jak?
Pobrana w ten sposób sierść jest analizowana genetycznie.
Aha.
Na zebranie wielu
Mam już cztery ciasta.
Na tej podstawie wiemy, że rysie wypuszczone dziesięć lat temu żyły tutaj, były stwierdzane w Puszczy Piskiej, jak również potomstwo, a nawet kolejne pokolenie.
Poczekaj chwilę. Bo ja nie ja wiem, jak to zrobiłam. Ale na razie to muszę zobaczyć.
I przyrodnicy liczą, że ośrodek pomoże utrzymać drapieżniki w dobrej kondycji, bo ten program reprodukcji będzie miał większą szansę na powodzenie.
Rain. Coś miałem zrobić, ale już nie pamiętam co. A, przywitałem się już. Ale dobra. Więc cel na dziś to widzieliście.
Wyjaśnienia
Znaczy mówiłem.
Ziemi Łódzkiej, Trójmieście i na Warmii. Lokalnie na wschodzie, na na zachodzie.
O, mamy ten, tego gema. Ej, i w ogóle, bo my nie wiemy, o co chodzi z tą statuetką.
Wiatr będzie W najcieplejszym momencie dnia od dwóch
Widzowie. W ogóle ty się, Jagoda, się nie przywitałaś.
Jak nie?
tysiąc trzy hektopaskale. W nocy, w najchłodniejszym momencie, na termometrach od
Normalnie nie przywitałaś się jeszcze.
do nawet sześciu stopni w Warszawie, w Krakowie i w
No to siema.
Nie ma.
Kołobrzegu. I wybrzeża czy na zachodzie
Yy, sto dni próbujemy i zapraszam do oglądania. Ile mamy?
psów. Drogi mogą być śliskie tam, gdzie spodziewamy się opadów, a lokalnie na Kujawach w ciągu nocy lub nad ranem będą pojawiać się gęste mgły. Widzialność
Marcheweczek.
Legia Warszawa z trzecią z rzędu porażką w Orlen Basket Lidze. W sobotnim hicie mistrzowie Polski przegrali z Energą Treflem Sopot.
Patrz, ile mamy marchewek.
Legii Warszawa zaczęło się bardzo pechowo po kontuzji Michała Kolendy.
Nie, nie mam poziom. Ale mam coś dla ciebie.
Dla mnie? No, chętnie przygarnę.
Problemy stołecznej drużyny wykorzystali goście z Sopotu, którzy po pierwszych dziesięciu minutach prowadzili dwadzieścia do
Nie, zgub...
Zastanawiam się, czy nie nagrywać z kamerką z maską, ale chyba nie. Widzowie, chcielibyście live z kamerką z maską?
W momencie poprawili cieszyli się z wyjazdowej wygranej.
Trefl bardzo agresywnie grał, naciskał i
Raczej nie.
z ojcami. No i
Pamiętajcie, na, na pięćset subów, jak to tak chyba mówiłem, pokazuję twarz, a na tysiąc powiedziała, że Jagoda pokazuje twarz. Pamiętasz to? Co jest? Dzięki! Pamiętasz to?
Nie.
Podejmie Arriva Lotto Twardy Piernik Toruń.
Że powiedziałeś, że na tysiąc subów ty pokazujesz twarz.
Ile my tych marchewek mamy?
siedemnaście goli w Bundeslidze strzelił w tym
Raz, dwa, trzy, cztery, ileś.
Kurde, bo, bo musiałam zjeść, bo zaczęłam dedać.
trafił do siatki trzy razy, a Bayern wygrana.
Ej, ale pamiętasz, że ty się zgodziłeś, że na tysiaka pokazujesz.
No niestety.
Czemu? Ej, nie mogę ścinać drzew. I'm hungry.
A weź przy, pójdź do drzewa z tym czymś
Czym?
i kliknij lewy przycisk myszki. Trzymaj w sensie.
A, trzymać trzeba.
Mhm.
Już.
Ścinamy cały las? Ej, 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 ej.
Jak... Bo one też są bardzo potrzebne do oswojenia mamuta.
Co?
Także patrz, chodź tu.
Czekaj.
Chodź za mną.
Ja ci ciast nie ruszam nawet.
Patrz. Ciasta i dynie. Proszę mi ich nie żreć.
Ja ci nie będę na coś ruszał.
Tu.
Czekaj, bo weszłam w pułapkę.
No to. Ja idę szukać właśnie tych ciast.
Po trwającej prawie dziewięć miesięcy przerwie Jan Błachowicz wrócił do
I'm hungry.
remisem.
Polak najwięcej problemów miał w drugiej jednak na szczęście dla
Ale jak dzisiaj nam się nie uda zrobić sto dni, no to jutro może, albo co. Bo te sto dni nie wiem, ile może trwać, żeby... Nie, jutro raczej nie, bo jutro...
No sto dni się godzinę robi.
Co?
sto dni się godzinę robi.
Godzinę się robi sto dni. Mamy trzydzieści sześć dni, no to jeszcze... Jakby to obliczyć, że... Nie wiem.
w znakomitym stylu Baraniewski, który pokonał nokaut Iwo Aslana w pierwszej rundzie. Walka wieczoru Dwaliszki nie rozczarowała w rozegranym na pełnym dystansie pięciu rund pojedynku. Wygrał Jan
Ej, a znasz Dircika?
Kogo?
dwadzieścia trzy na portal sport kropka p l.
Dircika? Dircika?
No kojarzę.
Um, on mi skomentował live'a raz.
Aktywiści w Londynie obrzucili gabloty z klejnotami koronnymi zwierzę.
Normalnie patrzę na czat, a tam Dircik.
Państwu powiemy po przerwie. Wracamy o dwunastej trzydzieści.
Dircik, serdecznie cię pozdrawiam. Jeśli to w ogóle będziesz widzieć. Axi has dead. No chyba se jajka. No.
Bo uratujesz?
Co?
Nie wiem, czy mnie uratujesz, bo jestem
Ile jajek
Problemy.
Gdzie jesteś?
wśród dwóch niedźwiedzi.
Dzięki Feminost pozbyły się problemów i krępujących sytuacji.
Mhm.
Feminost.
A masz jakieś bandaże przy sobie?
Pełno.
Trzymanie moczu.
To idę.
I a grasz jutro?
Co?
Grasz jutro?
Nie wiem, bo... Nie wiem.
Bo ja bym musiała kończyć.
Teraz? Czemu?
No bo muszę iść do sklepu.
O, kurde, no bo...
No to raczej nie. Do... Weź jeszcze chwilę może, co? Czy nie możesz?
No. No nie, czy go zabijesz? Uciekaj, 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 uciekaj.
Hmm?
Zabij go.
Wiem jeden bandaż.
To się podlecz.
Zna się na ostrzach jak mało kto. Nasze ostrza są tak dobre, że chcesz się nimi golić bez końca.
Zabiję jeden. O.
Mistrzowie ostrz.
O nie, ja się podleczam. Aha.
Dobra, jak?
Kurde, co jest?
Tak.
Ej, weź sobie zobacz live'a.
Dobra.
Dobra, nieważne, dobra.
A ty masz lewa.
Ogarnia wszystko.
Nie mam live'a.
I nagle też ogarnia.
Ale to weź się roz... Czekaj, nie rozłączę się jeszcze. Teraz się rozłącz. Jak chcesz.
Pa!
No to pa. Dobra, widzowie. Idziemy grać coś innego. Kurde, miało być sto dni. Ale widzieliście, co się stało, jak mnie, mnie wywaliło?